Wait a minute.
Oh my god!
Dolores jest to mały, słodki, roślinożerny dinozaur, a dokładniej Aquilops, którego mogliśmy spotkać na wyspie Świętego Huberta w Jurassic World Odrodzenie. Ja jestem Czaszko Chrup, pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, by kanał dalej mógł się rozwijać. Serdecznie z góry dziękuję, a teraz zapraszam do oglądania filmu o maskotce z Jurassic World Odrodzenie. Aquilops to wymarły rodzaj małych ceratopsów z wczesnej kredy, żyjący na terenach dzisiejszych Stanów Zjednoczonych. Znaleziono go w formacji Cloverly, gdzie znaleziono wiele roślinożerców, takich jak Mikrovenator, Sauropelta, Sauroposeidon, Tenontozaur oraz Zephyrozaura. Również znaleziono tam parę drapieżników, takich jak Akrokantozaur czy Deinonych. Aquilops pierwszy raz pojawia się w obecnie najnowszym filmie z serii, jakim jest Jurassic World Odrodzenie. Osiąga on 21 cm wysokości, 54 cm długości, a jego waga nie przekracza 1,5 kg. Ten gatunek przypomina swojego krewnego, bliskiego krewnego, a dokładniej to Microceratusa, którego mu widzieliśmy w Jurassic World Dominion. Jednak Aquilops ma inną kolorystykę. Jest pomarańczowy z czarnymi paskami, a także posiada dwa rogi, jeden nosowy i róg z przodu dzioba. Dolores jest to jedyny osobnik, którego widzimy jednak w filmie, więc trudno stwierdzić, czy inne osobniki miały identyczne ubarwienie, czy inne. Jeśli chodzi o zachowanie, ciężko tutaj powiedzieć o zachowaniu gatunku, gdyż widzimy tylko jednego osobnika, Dolores, bo tak nazwała go najmłodsza córka Reubena, Isabel, do której zresztą się bardzo przywiązał, z wzajemnością. Dolores ewidentnie zaciekawił się tą rodzinką Delgado i towarzyszył im, nie odstępując ich na krok, aż do momentu, gdzie wraz z nim opuszczają wyspę. No i przyszła pora w końcu na historię gatunku. Zaczniemy sobie od kreacji, a później opowiemy o akcji w filmie. Aquilops został sklonowany w tajnym ośrodku badawczym na wyspie Świętego Huberta przez InGen jakiś czas przed ewakuacją wyspy w 2010 roku. Chociaż powód, dla którego gatunek został uznany za nieudany lub zbyt niebezpieczny, nie jest nikomu znany. Jurassic World Odrodzenie. W 2027 roku Izabela Delgado, która wraz z rodziną rozbiła się na wyspie, szukała patyka, który pomógłby jej przy wędrówce. Nagle z krzaka paproci wyskakuje Aquilops i obserwuje ją. Starsza siostra Izabeli, Teresa, odstrasza dinozaura, powodując, że ucieka z powrotem do dżungli.
Tej samej nocy Aquilops wrócił i kiedy jej tata i siostra spali, a Xavier był nad rzeką, ona karmiła dinozaura cukierkami. Następnego ranka rodzina kontynuuje podróż przez dżunglę, tym razem z Aquilopsem, który przez Izabelę dostał imię Dolores. Ale by przyspieszyć wędrówkę, dinozaur wskakuje do plecaka Izabeli. Po tym jak spadają ze wzgórza i napotkają rzekę, Dolores ucieka, przerażona albo przez Dilofozaura, albo przez padlinę Parazaurolofa, albo przez śpiącego tyranozaura po drugiej stronie wody. Jednak wraca, ale Izabela każe jej ukryć się w dżungli, ponieważ nie jest tam bezpiecznie. Po ataku tyranozaura grupa dociera do wioski robotniczej, gdy zapada noc. Izabela ponownie spotyka się z Dolores, ponieważ ciekawski Aquilops najwyraźniej podążał za nimi w dół rzeki podczas ataku tyranozaura. Spotykają się również z zespołem zebranym przez Martina Krebsa, aby zebrać DNA na wyspie. Jednak para mutadonów zaskakuje i atakuje. A Izabela z Dolores, który był w jej torbie, ukrywa się w starej stacji benzynowej. Później przedostają się przez tunele i docierają do bramy z panelem sterowania. Po drugiej stronie, będąc jedyną osobą, która mogła się zmieścić, Izabela z Dolores przechodzą przez szczelinę w ogrodzeniu, aby otworzyć bramę. Jednak Dolores jest wzburzona, gdy zbliża się Distortus Rex. Po tym jak brama się otwiera i Duncan Kincaid odprowadza mutanta, reszta ocalałych dostaje się na łódź i wraz z Dolores odpływają. Można przypuszczać, że Dolores mieszka teraz na kontynencie wraz z rodziną Delgado. Dziękuję serdecznie Wam za oglądanie tego krótkiego materiału. Wiem, że informacji zbytnio dużo nie było, ale zawarłem te najpotrzebniejsze i praktycznie wszystkie, jakie znalazłem. Najpewniej więcej informacji pojawi się po tym, jak Jurassic World Odrodzenie będzie dostępne do rąk własnych czy na innych platformach. A teraz odpowiedź na małe pytanie z miniaturki. Czemu nowa maskotka serii? Bo jest to kolejny słodki dinozaur, który zaprzyjaźnia się z ludźmi. Takie przypadki mamy ino wyłącznie w obozie kredowym, o którym teoretycznie nie powinno się mówić, i w teorii chaosu. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie, pamiętajcie o łapce w górę oraz subskrypcji, by kanał mógł się dalej rozwijać. Z góry dziękuję i do zobaczenia Wam w przyszłym materiale.